Przygotowany w koszulce Atletico, witam Was w pierwszym odcinku w F C dwadzieścia pięć w karierce F C dwadzieścia pięć. No i chyba już domyślacie się, jakim klubem ta kariera będzie. Słuchajcie, no rozpocznijmy, rozpocznijmy naszą karierkę. E, nową oczywiście karierę menadżerską. Dajcie znać, co uważacie o moim wyborze, o wyborze oczywiście Atletico Madryt. E, tutaj jakieś dziwne rzeczy, które mnie nie obchodzą. Oczywiście pobieramy najnowszą aktualizację składów, no to jest istotne, żeby mieć tutaj wszystko zaktualizowane. Wydaje mi się, że wleciał chyba nowy update wraz z premierą edycji standardowej. Em, no i słuchajcie, gramy prawdziwym menadżerem oczywiście, czyli Diego Simeone. Proszę bardzo, on ma oczywiście Game Face. Em, Okej, można zmienić tutaj strój, ale wiecie co, zostaniemy przy tym, jaki ma Diego, bo to jest taki jego klasyczek, czarny garniak, czarna koszula. E, no i oczywiście Atletico Madryt. No, mamy wysokie oczekiwania, bardzo wysokie oczekiwania. Em, no i słuchajcie, ustawienia. Transfery oczywiście zostawiamy sobie aktywne, e, chyba że, chyba że wyłączymy pierwsze okno. Tak jest, zróbmy to, wyłączmy pierwsze okno, e, no bo jednak wiecie, to już się zadziało. Zakaz transferów. Em, zmień ustawienie transferów na zakaz transferów, aby ustalić listę sezonową objętych zakazem. Okej, ale ja w ogóle tego zrobić nie mogę. E, no bez kitu. Zakaz transferów. Dobra, nieistotne. I tak nie robimy zakazu transferowego. Włączamy scouting. Włączamy. E, włączamy plany treningowe. Co tutaj byśmy chcieli? E, no włączmy je, tak, jak najbardziej. Poziom trudności, no to dajmy sobie, e, Ultimate, bogaty inwestor nie i oczekiwania zarządu bez zwolnień. Zróbmy sobie tak, żeby, żeby się grało przyjemnie. Jakby nie chcę tutaj potem, e, bawić się w jakieś dziwne rzeczy. Em, turniej, długość meczów młodzików, jak najkrótsze, jakość młodzieży, obecna ocena ogólna, tak będzie mi się lepiej grać, wydaje mi się. E, ale cze-, czemu mi tutaj to nie działa? To mnie teraz zastanawia, ale dobra, to, to jest na razie nieistotne. E, rodzaj kra-, rozgrywki, no zróbmy sobie klasyczną, chociaż dajmy symulację, o może w tym stylu. Em, jestem ciekaw, czy będzie wpływać na symulację, czy tylko na grę. Plan treningowy włączony, regeneracja w planie treningowym, ustawienia domyślne. Em, dostępność planu treningowego zróbmy... O, to sobie włączmy. E, wyłączmy przedmeczowe ćwiczenia treningowe. Rozwój daj-, dajmy na normalny, to jest pierwsza karierka, także wiecie. A, i tutaj ja mogę sobie włączyć, tak, pierwsze okno. A mogę tylko transfery, mogę wyłączone zrobić całkowicie, ale mogę pewnie tylko, o właśnie, zakaz transferów mogę sobie ustawić. Dobra, e, transfery zróbmy, wyłącz pierwsze okno po prostu. Podejście transferów luźne, scouting włączony, szukaj zawodników też włączone oczywiście. E, tempo scoutingu gwiazd natychmiast. E, No dobra, chyba okej. Oczekiwania zarządu, bezwolnie to już mamy, oferty objęcia reprezentacji, wyłączmy rozgrywki europejskie, jeny, ile tego jest, to jest naprawdę e, szok. Zobaczmy, czy jesteśmy w Lidze Mistrzów na pewno, e, czy się tutaj znajdujemy. Tak jest, jesteśmy w Atletico, ale co, co tu jest nie tak z tymi koszykami? Czy mi się wydaje, że coś jest nie tak, czy te koszyki, no dobra, to już bez różnicy, ale te koszyki są pomieszane. Ale słuchajcie, nie przedłużajmy. Dzisiejszy odcinek oczywiście troszeczkę krótszy. To jest pierwszy odcinek zapoznawczy. Wy będziecie musieli mi dać znać, kogo uważacie powinniśmy kupić. E, no już w styczniu, już w styczniu, także e, pierwszy odcinek, jak widzicie, bez transferów, no ale na pewno już trzeba będzie mniej więcej się e, rozgarnąć. Oczywiście, e, no, znacie nazwę e, serii. W sumie mogłem dać Los Cojones, a nie De Cojones, um, więc jeżeli to się zmieni, bez kitu. Zróbmy Los Cojones. Um, jak nie wiecie, co to znaczy, to przypomnijcie sobie słynną scenę z Diego Simeone, który no, trzymał się za, za wiadomo co. Nie wiem, czy to nie był mecz przypadkiem z Juventusem w Lidze Mistrzów? A, słuchajcie, oczywiście pełno poradników. I teraz tak, mamy plany treningowe um, i to musimy ogarnąć. To jest oczywiście ten automatyczny plan i to mi się podoba, przyznam szczerze. To mi się bardzo podoba. Więc pełne skupienie na szkoleniu, gdy próg wynosi, szkoda, że kolorów, o nie, są kolory, okej. To gdy próg wynosi czterdzieści, albo, no dajmy od czterdziestu, skupienie, czekajcie, tak, chcę kontynuować. E, skupienie na szkoleniu dajmy od siedemdziesięciu, powiedzmy. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować, no to, to musimy faktycznie, um, dobra, pełne skupienie na kondycji, no to gdy kondycja jest niższa niż powiedzmy pięćdziesiąt, a skupienie na kondycji dajmy, gdy kondycja jest niższa niż siedemdziesiąt, także zobaczymy, jak to będzie działać. W tym momencie każdy ma skupienie na szkoleniu i to mi się podoba, bo tak też bym zrobił samemu. No i słuchajcie, um, utwórz ustawienie taktyczne. Oczywiście wpływamy, znaczy wybór tutaj koncepcji taktycznej. Eee, no i wiecie, to już nie jest, to już nie jest te, te Atletico co kiedyś. Tym razem e, no szukamy czegoś innego niż autobus. To na pewno nie będzie autobus, bo to Atletico już gra bardzo ofensywnie i zastanawiam się, czy wybrać grę skrzydłami, czy może właśnie długie piłki, ponieważ no jednak, kurczę, mamy na kogo grać na tych skrzydłach, ale z drugiej strony możemy polecieć w standardowy gegenpressing po prostu i grać intensywną piłkę, więc od tego sobie zaczniemy. Um, zarządzanie trenerami. Słuchajcie, zacznijmy od trenerów. No, jak widzicie, początkowo naprawdę w F C dwadzieścia pięć jest dużo, dużo ustawiania i mi się to podoba, mi się to podoba. Bardzo, bardzo dużo ustawień. E, ok, tutaj mamy coś takiego. E, dobrze, wybieramy sobie oczywiście tego najlepszego trenera i dajemy go na pomoc. Dajemy go na pomoc, ponieważ tutaj wydaje mi się, że będzie naj, najwięcej e, wymagań, jeżeli chodzi o O naszych piłkarzy. Um, dobra, zobaczmy sobie, czy ktoś jeszcze tu jest jakiś solidny. E, jest piątka i okej, to mi się podoba. To mi się jak najbardziej podoba. Dajemy cyk, piąteczkę, no ale musimy znaleźć kogoś na obronę jeszcze, nawet jak nie ma gegenpressingu, nawet jak nie ma e, pięciu gwiazdek, czyli chociażby ten oto pan, proszę bardzo, Vega. No i jeszcze jakiś trener napastników by się przydał. No nie ukrywajmy, napastnicy um, idealnie, perfekcyjnie, oni się wszyscy rozwiną, więc z tym nie będzie problemu. Um, no i ja bym chciał jeszcze edytu listy życzeń i robimy tak, domyślna, nie, dowolna taktyka i poziom wiedzy, znaczy tutaj umiejętności napastnika, pięć gwiazdek lub więcej. Zaczniemy sobie od szukania napastnika, e, trenera napastników, no a potem ewentualnie przejdziemy do, e, do innych, do innych tutaj trenerów. No i właśnie, jakie mamy oczekiwania zarządu? Ściągnij do szkółki juniorów zawodników grających na pozycji obrońcy w liczbie jeden, bardzo łatwe. No i mamy wprowadzić jednego juniora, no i tego chyba nikt nigdy nie robi. Sprowadzić trzech urodzonych na, w kontynencie Azja, ok. No i tutaj mamy zwiększyć wartość klubu, wygrać ligę i puchar i finał Ligi Mistrzów. Te oczekiwania już teraz widzę, że są bardzo, ale to bardzo, bardzo zawyżone. No sorry, ale no raczej nikt nie oczekuje od Diego y, Simeone, że, że, że kurczę, praktycznie potrójną koronę zdobędzie. E, słuchajcie, mamy tu jakichś przeskautowanych piłkarzy, to znaczy skautowanych i zobaczmy sobie, kto to jest. No i właśnie, to menu, dajcie znać, co wy o tym uważacie. Ogółem pojawi się odcinek na głównym kanale, gdzie będziemy to wszystko omawiać. Natomiast no, dla mnie to jest dramat to menu. Te overale są bardzo, ale to bardzo słabo widoczne. Oczywiście jeżeli się wie, gdzie patrzeć, to jak najbardziej, to, to wiadomo co, gdzie i jak. Natomiast no to ten overall powinien się rzucać na pierwszy rzut oka, on powinien być widoczny, a jest całkowicie przeciwnie. Pana Joana Garcia. Aha, nie możemy go dać do listy, zarąbiście. Wyłączamy transfery i tym samym nie możemy, nie możemy dokonać, e, nie możemy dodać do listy żadnego piłkarza. No to jest bzdura, jakich naprawdę mało. Natomiast zawodników, których ewentualnie mógłbym zakupić, ja sobie tutaj zostawię. No słuchajcie, Brais Mendes to jest klasa, natomiast Pablo Maffeo to jest zawodnik, który fajnie by pasował do Cholo Simeone, no ten jego agresywny styl gry <clears throat> naprawdę by tutaj grał. Mamy oczywiście jeszcze parę wiadomości, no i przejdźmy do szkółki juniorów, zobaczmy, czy jest tutaj ktoś ciekawy. No, mamy, mamy paru zawodników. Pan Leo wygląda dosyć ciekawie. Pana Pereza zwalniam. To jest tak samo beznadziejne. To wielkie, ta wielka informacja, która wyskakuje. Tego pana zostawiamy, tego pana zostawiamy, tego pana zostawiamy i tego ewentualnie też. Ma tylko czternaście lat. No i zobaczcie, on naprawdę może się fajnie rozwinąć, ponieważ potencjał jest wysoki. Dobra, plany rozwoju. Ogarnijmy sobie to szybciutko. Leo. No i tutaj tak, e, mamy oczywiście L jeden, R jeden, zmiana pozycji. Pozycja jest dobra, wydaje mi się. Środek obrony no raczej nie wchodzi w grę dokładnie.
E, więc pytanie, co my tutaj chcemy mu dać? Coś krótkiego, na razie się jakoś mocno nie zastanawiam nad tym. Em, no i teraz tak, czekajcie. Aha, ja tutaj wyszedłem. Okej. Ja muszę jeszcze te wszystkie ustawienia ogarnąć. Em, turniej młodzieżowy. Dobra, tutaj wchodzimy w przejść do szkółki juniorów i ponownie. Em, plan rozwoju. No i teraz tak. Em, klikamy sobie oczywiście na Niemiego. I on jest S P D. On jest S P D. Um, no i chyba to jest dla niego dobra, chociaż S P bez kitu. Dajmy mu S P, bo on ma bardzo dobre strzały jak na S P D, więc on raczej powinien tutaj wlecieć. Um, Akademia, nie, ja stąd wychodzę, to tak nie powinno działać. Czekajcie, ja coś robię źle, trzeba to ogarnąć. Mm, czyli czekajcie, no naciskam na Berniera, tak? Chyba że kółko po prostu mam kliknąć. Dobra, on jest lewym pomocnikiem i to wydaje się być całkiem sensowne pytanie, czy on nie chciałby grać wyżej? Nie, raczej nie. Em, no i zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o... No właśnie, na S P. Jakbyś chłopie grał na... Jakbyś chłopie grał po prostu na S P, no teoretycznie by mógł, ale nie do końca. E, ale to jest bardzo uniwersalny zawodnik i to widać po tych jego, y, rozwojach, po tym jego, po tych jego planach. Natomiast no ja bym chciał tutaj no, coś najkrótszego mimo wszystko, ale coś, co premiowałoby ci mocno pytania, czy podania, pytania, niezłe pytania, nie? Czyli podania. E, o, dobra, wystarczy kółko kliknąć. I teraz mamy Jin, Jen. E, no tutaj chłopak wygląda całkiem nieźle. Wydaje mi się, że ten jego potencjał nie był do końca najlepszy. Natomiast on wygląda dobrze. Dajmy mu zmianę pozycji. Zauważcie, że nie ma pozycji S N. Że, że nie ma czegoś takiego jak wahadło, mamy tylko podstawowe pozycje. E, dobra, mamy pana Kane'a z W K S-u prawdopodobnie, bądź z Irlandii. <laughs> Nie, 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 wszyscy, nie, nie śmiejcie się, że, że mylę te flagi, ale ja myślę, że co druga osoba tutaj te flagi myli. Słuchajcie, e, co do niego, to on jest już bardzo szybki na start i to mi się podoba. Widzę, że to jest taka mała nowość, o którą jej zadbało. E, chciałbym, żebyś ty, chłopie, szedł mocno w strzały. Ale dlatego schodzący napastnik, bardzo mi na tym zależy. No i Diakite. Diakite, on jest no, młody, nie ukrywajmy. Natomiast dlatego e, on zostanie w polu karnym. Ile ty masz wzrostu? Ty miałeś metr sześćdziesiąt osiem bodajże, więc ciężko ci dać list pola karnego. Em, fajnie jakbyś szedł może w fałszywą dziewiątkę. Może byłby zastępcą, trochę następcą e, Griezmanna. E, więc słuchajcie, mamy to gotowe. Ci chłopacy są z... Nie no, to jest z W K S raczej, nie? To nie jest Irlandia, patrząc na nazwiska. Ehm, dobrze, słuchajcie. E, skauci młodzieży, to jest też istotne. Więc zobaczmy, kogo my tu mamy. Mamy skauta pięć na pięć. To mi się podoba, natomiast ja chciałbym mieć jeszcze jednego, ale musi być pięć na pięć, bo mamy na to fundusze. Więc tak, ciebie, chłopie, wysyłamy do Azji. Go wysyłamy do Azji.
I teraz gdzie go... O, to jest fajne, że to jest tak posortowane i widać flagi na dole. Um, ale widzicie, oni zrobili to wszystko tak bardzo minimalistycznie. Gdzie ja bym chciał skautować zawodników? No wydaje mi się, że jakieś tego typu kraje nie mają sensu. Raczej Azja Wschodnia, raczej Japonia, e, może Korea. Zobaczmy, czy znajdziemy następnego Sona i na trzy miesiące chciałbym go wysłać, bo jednak ja nie chcę oprzeć całej szkółki juniorów na jakichś Chińczykach, za przeproszeniem. Um, słuchajcie, tutaj mamy kadrę juniorską, natomiast no my i tak nie mamy bramkarza, tak? E, co to jest teraz? Czekajcie. Obrońca, stoper. Aha, dobra, ja mogę mu taktykę wybrać, tak? Dobra, rozumiem, rozumiem. Aha, dobra, czaję. Czyli pozycję wybieramy, dobra, no to generalnie to bez różnicy, nie? Generalnie to całkowicie mi to lata. E, a mogę przejść po prostu dalej? Czy ja muszę wybrać pozycję? No to mi się nie podoba. Ja muszę wybrać pozycję. E, no tak, ja muszę brać pozycję po prostu. I to jest bez sensu. To jest bez sensu. Ja bym chciał po prostu, po prostu go wysłać domyślne. No nie, no muszę wybrać pozycję. Muszę wybrać pozycję. I to jest bez sensu totalnie, bo ja chcę go po prostu wysłać e, na trzy miesiące i niech on szuka każdego. Niech on szuka każdego. No ale dobra, jeżeli już musimy, no to znajdź mi kogoś szybkiego. Ewentualnie P P, ewentualnie L P, dalej. Pomiń i rozpocznij misję. To mi naprawdę wisi. Um, I tak, na pewno chcę utworzyć sieć scoutów w tym kraju, więc mamy dowolną rolę na skrzydłach po prostu. I wydaje mi się, że to jest spoko, że akurat skrzydłowi w Korei to jest dobry wybór. No i co my tu mamy dalej? Oczywiście nie możemy brać udziału w tym turnieju przedsezonowym, e, znaczy turnieju juniorów, ponieważ no nie mamy zwyczajnie w świecie bramkarza, ale to oczywiście nadrobimy. Słuchajcie. Zespół. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o zespół? Co my tu mamy? Szczerze, tego jest mnóstwo. Mamy oczywiście wypożyczonego e, Musso, który jest naszym drugim bramkarzem. Moldowan jest wypożyczony do Sassuolo, no a na pierwszym, pierwszym bramkarzem jest oczywiście Jan Oblak. Mamy pana Gomisa i on sobie zostanie tutaj jako trzeci obrońca. Mamy Javiego Galana, który no nie ukrywajmy nie ma najwyższej pozycji w Atletico. Jest oczywiście Reinildo, który może grać na S P i to mi się bardzo mocno e, podoba. No zresztą zobaczmy, czy zmiana pozycji ewentualna e, dałaby mu plusa. Wydaje mi się, że tak. Słuchajcie, wydaje mi się, że zmiana pozycji Reinildo na S O ma sens jak najbardziej. Um, patrzymy dalej, mamy oczywiście Witsela. Witsela, z którym będziemy się po tym sezonie żegnać. E, to samo wydaje mi się, że Azpilicueta. Co najmniej jeden z nich musi odejść.
Na lewej, no, no mamy oczywiście Reinildo, który będzie na środku, jest Jimenez, Lenglet wypożyczony, oczywiście Robin Le Normand, który no będzie liderem naszej obrony, no musi nim być. Mamy Kostisa, go z chęcią wypożyczę, ale nie mogę, bo mamy zamknięte okno. Okej, dobrze, no to musimy poczekać. Mamy Nahuela Molino oczywiście na prawej stronie, no i Koke. Koke, e, któremu ja chciałbym zmienić pozycję na S P, jeżeli to jest w ogóle możliwe, bo wydaje mi się, że tutaj też powinien wlecieć upgrade do overalla, e, ale zacina, ale zacina to menu. Jest S P. No i słuchajcie, patrzymy dalej, co my tu mamy. Mamy Serrano, go oczywiście też nie mogę wypożyczyć. Jest Vermeeren, e, wypożyczony do Lipska i tam bodajże jest obowiązek wykupu, więc ja raczej nie będę wiązać z nim e, przyszłości, no bo e, po prostu on jest wypożyczony e, i ma obowiązek wykupu. Dalej oczywiście, o Jezu, cofnęło nam. Jest oczywiście Samuel Lino, e, który jest lewym pomocnikiem, jest Riquelme, no i tutaj mamy naprawdę młodzież, która będzie rywalizować o to miejsce w składzie. Saul wypożyczony, Rodrigo de Paul, Lemar, który raczej też jest na wylocie, no i Gallagher, no i ten chłop to jest naprawdę, to jest naprawdę nasz kluczowy zawodnik. Conor Gallagher, o nim, e, na nim opiszemy nasz skład oczywiście. Llorente, którego raczej widziałem w środku pola, natomiast no to jest bardzo wszechstronny zawodnik, który zagra wszędzie. Griezmann, Correa, Sorloth, Alvarez i Giuliano Simeone. Mamy czterech napastników, no więc tutaj też trzeba będzie mocno rotować. Słuchajcie, jeżeli chodzi o finanse, jak to wygląda z kontraktami? Ja na dzień dobry już mógłbym tak naprawdę przedłużyć kontrakty z niektórymi piłkarzami, przykładowo z takim Koke. Uważam, że mu możemy od razu zaufać, to jest przede wszystkim, pamiętajmy, kapitan, więc ja chcę mieć go przedłużonego i zobaczmy, czy on się zgodzi na obniżkę pensji. Jezus, masakra, no to wygląda fatalnie, no sorry, to wygląda fatalnie. Nie zgodził się na obniżkę pensji, natomiast no zaakceptujmy to, ale szczerze mówiąc to wygląda dramatycznie. To jest, to jest fatalne to, to, co się teraz wyświetliło. Strasznie to zasłania wszystko właściwie. sześćdziesiąt pięć tysięcy dla Reinildo, on się zgadza i chce klauzulę. A właśnie, pamiętajmy o klauzulach, o tym muszę pamiętać, a więc y, akceptuję to. Mm, akceptuję to oczywiście. No i od teraz trzeba będzie dawać klauzulę. No mamy mały błąd przy, przy Koke, ale powiedzmy, że kapitan, zróbmy wyjątek. Natomiast Reinildo ten plan rozwoju dostanie. No i słuchajcie, możemy, myślę, przesymulować już pierwsze dni. Um, turnieju nie mogę rozegra- rozegrać, no właśnie, e, więc proszę mnie tutaj, mi tutaj nie ściemniać. E, lecimy dalej, lecimy dalej. No i mamy wiadomość od Koke. Mamy wiadomość od Koke. Na razie sobie ją ignorujmy. Czemu to się tak zatrzymuje? E, czy ja mogę to gdzieś, czy ja mogę to gdzieś właśnie, ustawienia symulacji.
O Boże, ile tego jest. Zatrzymaj wszystkie na mecze. To musi się zgadzać. Wysłano ofertę. Czekajcie, zatrzymaj symulację po otrzymaniu oferty. Dobra, okej. Zatrzymaj symulację, gdy piłkarz otrzyma ofertę. No spoko. Powrót asystenta delegata, okej. Wiadomości na temat... Jeny. Um, jaką, jakie wieści transferowe? Dobra, pomińmy na razie to. E-maile pomińmy i rozmowy też pomińmy. E, I zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. No mamy oczywiście tutaj przywitanie przez Kokę. Mm, mamy jakieś informacje, natomiast czemu to się tak wolno... O właśnie, teraz jest lepiej, teraz jest lepiej. No i my w tym momencie tak naprawdę to czekamy na rozwój jakichś tutaj spraw większy i aż nie, aż się coś będzie, aż coś się będzie dziać. Przechodzimy do planów rozwoju i zobaczmy, um, zmiana pozycji u Reinildo daje mu plus do overalla. Bardzo mi się to podoba. Na razie taktykę, w taktykę się nie zagłębiam. To zrobimy sobie na spokojnie, możecie pisać wasze propozycje. Koke na S P również wleciał upgrade i to mi to też się bardzo podoba. Oczywiście Koke nie będzie grać jakoś mocno ofensywnie, będzie faktycznie lekko cofnięty, natomiast no nie aż tak, nie aż tak, żeby go um, zostawiać na S P D. Tutaj mamy pana Niemiego i zobaczmy, pięćdziesiąt siedem, nie mam pojęcia, czy to jest upgrade czy nie, bo to się nie wyświetla. No kolejna bzdura, zobaczcie, nie mam pojęcia, jaki on ma overall aktualnie, e, sześćdziesiąt jeden. No oczywiście możemy to sprawdzić w w akademię wchodząc, natomiast no to jest kolejna, kolejna słaba rzecz, jeżeli chodzi o takie małe rzeczy. A więc tak, e, chociaż nie, czekajcie, przecież to się nie pokazuje. W tym roku nie pokazuje się, o ile nasz zawodnik się rozwinął i to jest również fatalne, bo jak widzicie, zawsze mieliśmy plus jeden czy coś w tym stylu, a teraz on po prostu ma swój overall, nie ma żadnego plusa przy sobie i tak naprawdę nie wiemy, o ile nasz zawodnik się rozwinął, jeżeli tego nie pamiętamy, a oczywiście, że nie pamiętamy wszystkich zawodników. Zobaczcie, Reinildo osiemdziesiąt ma cały czas. On nie miał... Ej. Byłem pewien, że miał osiem jeden. Ej, no Koke też ma osiem pięć. Ej, coś jest nie tak. Coś jest nie tak, bo przecież ta zmiana pozycji dała im plus do overalla. No ewidentnie, a nie, dobra, to było tutaj. To było postępy, okej, wszystko jasne, ale i tak nie żałuję tej zmian pozycji i tak uważam, że one były w porządku, um, bo... No bo faktycznie przydadzą nam się oni na tych pozycjach, które teraz mają. Wejdźmy w zespół, w składy. I zobaczmy, jak chciałbym, żeby ten nasz zespół wyglądał, a dobrze wiemy, że, że mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo opcji. Na jakiej pozycji jest aktualnie Griezmann? Czekajcie, taktyka, o Jezus, zarządzanie taktyką. Mamy trzy cztery dwa jeden, Griezmann jest jako S P O i teoretycznie ma tutaj wykrzyknik. E, czy to Llorente ma wykrzyknik? Nie mam pojęcia. E, nie, wydaje mi się, że Griezmann musi mieć ten wykrzyknik, natomiast on na tej pozycji po prostu musi grać, ma plus cztery, Alvarez plus cztery.
Um, dobra, to tak działa. Chciałem się tylko upewnić, czy na pewno mają downgrade za pozycję. Um, na tej pozycji oczywiście może grać Riquelme, może grać Lemar, może grać Correa, yy, nawet Alvarez teoretycznie może tu zagrać. Teoretycznie nawet Griezmann może grać na boku, więc to jest bardzo fajne. Na pomoc oczywiście mamy spory wybór, bo jak widzicie, no Gallagher, Lemar, Barrios aktualnie są na ławce. Środek obrony. No i właśnie, ja bym to widział w trochę inny sposób. Bardzo kontuzjogenny oczywiście Jimenez. On jest bodajże lewonożny, prawda? E, gdzie ja to znajdę? Nie, prawonożny. Okej, pomyliło mi się. E, no więc tutaj ja z miłą chęcią zobaczę tego to pana Reinildo. Wydaje mi się, że on tutaj jest po prostu no, lepszym wyborem. E, Gallagher oczywiście też będę go widzieć po swoim składzie, ale na razie e, on jest nowym zawodnikiem. Musimy dać mu się tutaj ograć, chociażby jeszcze na ławce. I też nie ukrywam, że jest to trochę problematyczne, że mamy tak dobrych pomocników, a tylko dwa sloty na boisku. Yy, mamy oczywiście Nahuela Molinę, który no właśnie, czy on może grać na boku pomocy? Może, to właśnie średnio. Średnio. I co teraz zrobić? Um, będziemy musieli to jakoś rozwiązać, nie mam pojęcia jeszcze jak. Na pewno Javiego Galana no w zespole nie widzę niestety. E, tego jestem pewien. Um, Lenglet wyleci z ławeczki. Mamy Azpilicuetę. Zobaczmy, czy mamy tutaj jeszcze kogoś. No mamy tego Javiego Galana i Lengleta na ławce, e, więc ich teoretycznie musielibyśmy jakoś tutaj zagospodarować, ale na razie to olejmy. Ale pytanie, czy Nahuel Molina, czy on da radę tu grać um, gdzieś e, w naszym zespole? Słuchajcie, mamy styl konstruowania akcji kontry um, i to jest, rozumiem, ok. Um, obrona agresywna, dziewięćdziesiąt pięć, dobrze. Formację mamy ustawioną, rolę zawodników. Pokażcie mi rolę zawodników, jak one tutaj wyglądają. Mamy jakieś informacje. Słuchajcie, no um, i co to znaczy? Aha, dział wiedzy ekspert. Nie. Ekspert to jest trener, ale mnie interesuje, co znaczy, że, że mamy na niebiesko. Pokaż mapę aktywności, to nie. Wymiana piłkarza, um, że w ten sposób. A, okej. Okay. Nie, na razie to zostawmy jak mieliśmy. Um, ale faktycznie, czekajcie, no to wymieńmy sobie ich. Mnie interesuje, co znaczy, że on jest na niebiesko, a on jest na złoto, bo tego totalnie nie czaję. Um, I nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Ten jest na szaro w ogóle. Dajcie znać. Dajcie znać, co to znaczy, bo ja szczerze mówiąc totalnie, totalnie nie wiem, dlaczego jedni są, chyba że, a, dobra. Pewnie te, um, pozycje przypisanej. No dobra, w sensie tak i nie ostrzega mnie ponownie. E, tak jest, dobra. Nie musicie pisać, już rozumiem, co to znaczy. Na razie, tak jak mówiłem, zostawiamy jak jest. Słuchajcie, na dzisiaj, e, no to koniec, to koniec. Spokojny odcinek, bo, bo kurczę, no, dajcie znać w komentarzach transfery, propozycje jakichś taktyk. E, zapiszmy zmianę w składzie. Naprawdę, dawajcie znać w komentarzach, co jak, co robimy, jakieś rady, pomóżcie, A my co? No widzimy się w kolejnym odcinku pojutrze, po pojutrze, coś takiego. Siema.